Robert Lewandowski właśnie przyleciał do Polski na kilka godzin, by odebrać prestiżową nagrodę, ale to, co wydarzyło się za kulisami tej wizyty, może was zaskoczyć. Robert Lewandowski jest jednym z najwybitniejszych piłkarzy, jakich kiedykolwiek wydała Polska. Jego historia to opowieść o niezrównanej pracy, determinacji i pasji, która poprowadziła go od polskich boisk do największych scen piłkarskich na świecie. Zaczynając swoją karierę w Polsce, Lewandowski szybko zdobył uznanie za swoje umiejętności strzeleckie i niezwykłą inteligencję boiskową. Po grze w Zniczu Pruszków, Lechu Poznań i Borussii Dortmund, gdzie zyskał międzynarodową sławę, jego kariera rozwinęła się w Bayernie Monachium, a obecnie gra dla FC Barcelony. Jego sukcesy na boisku, w tym liczne tytuły mistrza Niemiec, Złoty But i zwycięstwa w Lidze Mistrzów UEFA, są tylko częścią jego spuścizny. Jednak to, co wyróżnia Lewandowskiego spośród innych, to jego zaangażowanie w rozwój polskiego futbolu oraz jego rola jako wzór do naśladowania zarówno dla młodych piłkarzy, jak i dla fanów sportu. Lewandowski zaczął swoją zawodową karierę w Polsce, szybko stając się jednym z najlepszych napastników Ekstraklasy. Jego transfer do Borussii Dortmund w 2010 roku otworzył przed nim nowe możliwości. W Niemczech, pod okiem Jurgena Kloppa, Lewandowski zyskał status jednego z najlepszych napastników na świecie. Największym osiągnięciem był dla niego sezon 2013 rok, kiedy poprowadził Dortmund do finału Ligi Mistrzów, a jego wybitne występy były fundamentem jego dalszej kariery. W 2014 roku Lewandowski przeniósł się do Bayernu Monachium, gdzie osiągnął szczyt swojej kariery. Z Bayern Monachium zdobył liczne tytuły mistrza Niemiec, a w 2020 roku pomógł drużynie zdobyć potrójną koronę Ligę Mistrzów, Puchar Niemiec i Mistrzostwo Bundesligi. Jego transfer do Barcelony w 2022 roku stanowił kolejny duży krok w karierze, gdzie ponownie udowodnił swoją wartość, strzelając bramki i prowadząc drużynę w rozgrywkach La Liga. W grudniu 2023 roku Lewandowski zaskoczył swoich fanów szybkim przylotem do Polski, aby odebrać prestiżową nagrodę z rąk wicepremiera Radosława Sikorskiego podczas gali z okazji 70-lecia totalizatora sportowego. Chociaż wizyta była krótka, to miała ogromne znaczenie, zarówno dla samego piłkarza, jak i dla polskiego sportu. Lewandowski pojawił się na gali, by odebrać medal w uznaniu za swoje osiągnięcia w piłce nożnej, stając się jednym z bohaterów tej wyjątkowej ceremonii. Po wręczeniu nagrody Lewandowski złożył publiczne oświadczenie, w którym podkreślił swoją dumę z bycia Polakiem. To wspaniałe, że rozwijamy się jako kraj. Cudownie jest być Polakiem, to wielki powód do dumy, powiedział Lewandowski podczas swojej przemowy. Jego słowa spotkały się z ciepłym przyjęciem, a cała Polska ponownie doceniła piłkarza, który od lat stanowi jeden z symboli narodowych. Pomimo że Lewandowski spędził w Polsce zaledwie kilka godzin, jego wizyta była szeroko komentowana przez media, zarówno w Polsce, jak i za granicą. Po ceremonii musiał natychmiast wrócić do Barcelony, aby wziąć udział w treningu z drużyną. Lewandowski ledwo zdążył nacieszyć się galą, a już musiał błyskawicznie wrócić do Katalonii, by w piątek uczestniczyć w treningu Barcelony, pisali dziennikarze Mundo Deportivo.
Jego pośpiech podkreśla, jak wielką wagę przykłada do swoich obowiązków klubowych, mimo że jest również symbolem polskiego futbolu. Dodatkowo Lewandowski wziął udział w wizycie w szpitalu, gdzie spotkał się z młodymi kibicami, co jest jego stałą praktyką angażowanie się w działania społeczne i wspieranie młodych ludzi. Wizyta Lewandowskiego wywołała duże zainteresowanie również w Hiszpanii. Sport i Mundo Deportivo relacjonowały podróż napastnika, zaznaczając, że choć jego wizyta trwała tylko kilka godzin, to była pełna emocji. Katalońska gazeta Sport podkreśliła, że Lewandowski był jedną z gwiazd, które otrzymały medal Benemérito, obok takich postaci jak Łukasz Fabiański czy Czesław Lang. Hiszpańskie media zauważyły również, że Lewandowski, mimo swojej międzynarodowej sławy, nigdy nie zapomina o Polsce i zawsze wraca, by wspierać kraj, który dał mu początek. To przypomnienie, że Lewandowski nie tylko jest wspaniałym sportowcem, ale także ambasadorem kultury polskiej na świecie. Lewandowski to nie tylko wybitny piłkarz, ale także wzór do naśladowania dla młodych Polaków. Jego sukcesy na boisku inspirują kolejne pokolenia, które marzą o tym, by pójść w jego ślady. Lewandowski nie tylko pokazuje, jak ważna jest praca nad sobą, ale także jak wielką rolę odgrywa reprezentowanie swojego kraju w międzynarodowym futbolu. Mimo że od początku swojej kariery nie zawsze miał łatwo, to właśnie dzięki niezłomnej determinacji dotarł na szczyt. Dzisiaj, po latach doświadczeń w Bundeslidze, La Lidze oraz w reprezentacji, Lewandowski stał się symbolem polskiego sportu. Chociaż Lewandowski obecnie gra w Barcelonie, jego rola w reprezentacji Polski pozostaje nieoceniona. Często podkreśla, że jego priorytetem jest zawsze pomoc kadrze narodowej w osiąganiu sukcesów na arenie międzynarodowej. Z każdym rokiem Lewandowski staje się nie tylko jednym z najlepszych napastników, ale także liderem drużyny narodowej, który przyciąga uwagę kibiców i mediów na całym świecie. W najbliższych latach Lewandowski ma szansę na zapisanie się w historii jako jeden z najwybitniejszych piłkarzy, który nie tylko zdobywał trofea, ale także inspirował innych swoją pasją i zaangażowaniem. Po przyjeździe do Barcelony Lewandowski nie zwolnił tempa. Z pomocą swoich nowych kolegów z drużyny stał się kluczową postacią w ofensywie, prowadząc Barcelonę do nowych sukcesów. Jego doświadczenie, umiejętność czytania gry oraz niezrównany talent strzelecki sprawiają, że jest nie tylko czołowym napastnikiem, ale także jednym z liderów w szatni. Jego przeszłość w Bayernie Monachium daje Barcelonie solidne fundamenty do odbudowy i odniesienia dalszych sukcesów, zarówno na poziomie krajowym, jak i międzynarodowym. Lewandowski wzbudza zachwyt nie tylko wśród kibiców, ale także wśród ekspertów i byłych piłkarzy. Współczesne legendy futbolu, takie jak Franz Beckenbauer czy Xavi Hernandez, nie szczędzą słów uznania dla umiejętności Lewandowskiego. Jego zaangażowanie w rozwój drużyny oraz zdolność do pozostawania na szczycie przez wiele lat świadczy o jego niezwykłej pracy nad sobą.
Poza piłką nożną, Lewandowski stał się również ikoną w mediach i kulturze. Jego obecność w różnych kampaniach marketingowych, a także działania charytatywne sprawiają, że jest postacią, którą rozpoznaje cały świat. Jako ambasador sportu, Lewandowski wpływa na młodzież i dorosłych, którzy widzą w nim wzór do naśladowania. Lewandowski jest jednym z niewielu sportowców, którzy łączą sukcesy na boisku z ogromnym wpływem poza nim. Jego kariera nie ogranicza się tylko do osiągnięć sportowych, ale także do roli ambasadora Polski na świecie. Z każdym sukcesem na boisku Lewandowski promuje Polskę, zarówno poprzez swoją obecność w międzynarodowych mediach, jak i udział w licznych akcjach charytatywnych czy wystąpieniach publicznych. Wielokrotnie podkreślał, że jest dumny z bycia Polakiem i stara się jak najlepiej reprezentować swój kraj na każdym kroku. Jego słowa o dumie z Polski podczas ceremonii wręczenia nagród w Warszawie były tylko jednym z wielu przykładów, jak Lewandowski przyczynia się do poprawy wizerunku Polski na arenie międzynarodowej. Poza sportem Lewandowski angażuje się w różne projekty związane z promowaniem kultury polskiej, stając się symbolem sukcesu, na który wielu młodych Polaków może liczyć. Chociaż Lewandowski jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych sportowców na świecie, nie zapomina o swoich korzeniach i ludziach, którzy go wspierali przez całą karierę. Jego relacje z kibicami są pełne szacunku i sympatii. Często można go zobaczyć w mediach społecznościowych, gdzie w sposób bezpośredni i ciepły komunikować się ze swoimi fanami. Lewandowski nie unika trudnych pytań, ani tematów, które dotyczą nie tylko jego kariery, ale i całego polskiego futbolu. Jako kapitan reprezentacji Polski, Lewandowski wielokrotnie podkreślał, jak ważne są dla niego relacje z kibicami i jak jego drużyna stara się odpowiadać na oczekiwania fanów. Po wielu latach grania w zagranicznych klubach, Lewandowski nadal traktuje reprezentowanie Polski jako najważniejszy cel i jest nieustannie gotowy do pomocy swojemu krajowi.